Czekam na te momenty. Będą?
Będą.
Wyjeżdżamy? Boże, już mi jest niedobrze.
Raz, dwa, trzy. Tu pokażmy, to jest najważniejsze.
Na razie nie. Co?
Przebieg. Takie fury tylko w Energii.
Sebastian, lubisz zaczynać od tyłu, prawda?
Tak jest.
Czyli?
Wtedy szybciej robota idzie.
Dzień dobry.
Witam.
Witam serdecznie.
Tak, witamy w Energy Gaz Polska oczywiście.
Na pokładzie.
Na pokładzie Dodge'a Durango z silnikiem 5.7 Hemi.
Piękna maszyna, co? Zobacz, jakie ładne zegary. One są na razie nie...
Tu pokażmy, to jest najważniejsze.
Co?
Przebieg.
Malutki?
26 tysięcy kilometrów.
Mało.
Bardzo mało.
Czyli nóweczka.
Czyli będzie się zwracać już, można powiedzieć, od samego zakupu, bo klient niedawno go kupił tak naprawdę, więc...
A i przyjechał od razu do
Tak. Znaczy klient to chyba z tego co wiem nawet jest jeszcze za oceanem.
Kurde, to już samochód tutaj, już zgazowany, da, a jeszcze za oceanem.
Tak, tutaj, a klient jeszcze za oceanem. A klient jeszcze za oceanem.
Cudownie, pozdrawiamy naszego klienta.
Tak jest.
Drodzy Państwo, dzisiaj troszeczkę będzie inaczej, bo powiedz mi, Sebastian, o parametrach tego samochodu.
No to tak, silnik 5.7 Hemi, V8 oczywiście, 495 koni, to jest rocznik 2019, także można powiedzieć, że całkiem świeży.
Mruczy. Pięknie. Ładnie. No i 20 przebiegu, nie?
No, dwa lata, 26 tysięcy kilometrów, także chyba komuś się nie opłacało jeździć na benzynie.
Oczywiście. Drodzy Państwo, dzisiaj nie będzie tak. Sam montaż pokażemy, prawda, na samym końcu.
Tak, pokażemy na początku pokażemy może wszystko.
A co pokażemy na początku? Momenty? <laughs>
No to wszystko jest ciekawe.
A co?
Oczywiście, jak to Ameryka, wszystko na bogato.
Na bogato?
Wszystko.
O no.
Grzane fotele, wentylowane fotele. A co najważniejsze, założyliśmy instalację gazową i będzie jeździł samochód o połowę.
Cudownie. Mówiłeś, że na benzynie z 1000 km ile kosztuje?
Tak, na benzynie 1000 km będzie nas oscylować w granicach 1100 zł.
Boże.
Na LPG spadnie nam to do około 450. No wiadomo, im szybciej będziemy jeździć na gazie, tym szybciej się będzie zwracać.
Jezu, ale ekstra.
No i większe oszczędności, tak?
No to wiesz...
Raczej jak ktoś ma taki samochód, no to nie jeździ jak emeryt 50 na godzinę, tylko oczywiście zademonstrujemy.
Nie, nie, nie. Zaraz to pokażemy. No właśnie, ty mi tu mówisz o kosztach paliwa, cenach, coś, a ja czekam na te momenty. Będą?
Będą.
Wyjeżdżamy?
Będą.
No to jedziemy.
Możemy wyjeżdżać.
No to wyjeżdżamy. Szanowni Państwo, za chwileczkę zapraszamy i będzie się działo.
Zapraszamy do jazdy.
Będą te momenty, na które wszyscy czekacie.
Będzie. Momenty oczywiście na kołach.
Tak? No a jak? <laughs> Boże!
Jak widać, już mamy 70, także
O Jezus, o Jezus.
Jeżeli chodzi o instalację, bo nie powiedzieliśmy wcześniej, jak siedzieliśmy w samochodzie, o instalacji. Jeżeli chodzi o instalację, założyliśmy tutaj instalację, tak jest, na dwóch reduktorach max, tak.
BRC Sequent Plug and Drive na dwóch reduktorach Max z zapasem wydajnościowym pod 500-600 koni mechanicznych, więc jest sporo, a zaraz...
Tak jest. Kompresor można dołożyć.
Tak, a zaraz <laughs> powiedz, jaką będziemy mieli zaraz przyjemność.
O!
Przyjemność będziemy mieli zaraz taką, że odczujemy newtonometry w samochodzie i na fotelach.
Na plecach i na szyi.
Na plecach i na szyi.
Zlituj się.
Tak.
Zlituj się.
Tak. Nie, nie będę się litował.
Jadę tu z tyłu.
Musimy pokazać, musimy pokazać.
Nie będziesz?
Oczywiście w ramach bezpieczeństwa i ograniczenia ruchu drogowego, tak?
Okej.
Czyli będziemy się stosować przepisowo do 240, tak?
Tak jest. Przepisowo, ale szybko.
A później już zobaczymy.
Zatrzymamy się.
No, może nawet nie.
Możemy.
Zatrzymamy go.
No Jezu, Boże, już mi
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
jest niedobrze. Boże!
Jak widać, już mamy 70, także całkiem szybciutko.
O Jezus Maria. Boże się.
Fajne w tym samochodzie jest to, że on jest ciężki, ale działa taka fajna siła, która jakby wypycha ten samochód do góry.
Ale się, co? Boże.
Fajnie widać, tak,
Podnosi przód, dociska tył.
Przepraszam Państwa za moje jechałam.
fajnie widać maskę. <laughs> Takimi szybkimi autami.
Czy jeszcze raz można? Teraz już nie będę krzyczeć.
Proszę krzyczeć, bo niektórym na YouTubie się to podoba.
A nie. Naprawdę?
Zrobimy zawrotkę jeszcze raz i zobaczymy.
I pokażemy?
Tak jak widać, może później pokażemy, jak przełącznik się akurat świeci, także jeździmy na gazie, nie oszukujemy.
Dobra.
Samochód przyspiesza, hamuje.
Lubię to, chłopaki, lubię takie coś.
Czy są Państwo gotowi na wrażenia?
Tak jest.
Ja jestem gotowa zawsze. Pracuję w Energy 17 lat. O Jezu. Przepraszam, nie byłam gotowa.
Ten samochód nigdy nie daje buzi gotowości, tak naprawdę.
Co? Sebastian, jest banan z uśmiechu?
Nie, no jest fajnie, no taki samochód po prostu, no nie da się tym wolno jeździć, no nie oszukujmy się, tak? Jak ktoś ma taki samochód, to nie jeździ wolno, tak?
Dobra. Spróbuj jeszcze raz. Teraz postaram się nie krzyczeć. Michał, teraz może twoja. Ja teraz nagram miny. O Jezu! O Boże. O matko. O Boże. Fajnie.
Takie fury tylko w Energy.
Drodzy Państwo, to jest oczywiście dla nas przyjemność, bo my tutaj jesteśmy cali szczęśliwi, cali po prostu podjarani. Mnie jest rzecz jasna niedobrze, bo mam chorobę lokomocyjną, ale się dla Państwa staram. I
Ja jadłem zupę, ale już ją strawiłem.
Michał jadł zupę. <laughs>
Jak widać, tapicerka jest czysta.
I musimy, słuchajcie, przestańcie o jadłowpisie.
I znowu jestem głodny.
Musimy klientowi oddać pewien samochód, pewien na LPG, we wszystkich obciążeniach. Czyli jakby coś może jeszcze pyknij raz i już będziemy wracać do Energy, bo pyknął, Sebastian pyknie tak, że po prostu jestem szczęśliwa i pewna, że będzie zajebiście.
Będziemy pewni, że pyknie za każdym razem. Tak jest.
Dawaj to. O Jezu. To nie jest... Okej.
Jest ten.
Błędnik szaleje.
Tak.
Niestety, ale
Może kiedyś na autobanie pojeździmy.
co? Może kiedyś?
Może kiedyś.
Pojeździmy. Ale mam twojego banana w lusterku. Popatrz, jak ci, wiesz, wzięłam cię, zgrałam, jaki jesteś, wiesz, szczęśliwy.
No. Nie no fajnie.
Drodzy Państwo, fajna przygoda, co?
Bardzo, bardzo fajne auto do robienia, tak. Proste, mocne i niezawodne tak naprawdę, tak.
Ale powiedzmy jeszcze, dlaczego my to robimy, bo to, że on jeździ super tutaj, to wiadomo, ale my robimy to, żeby klient oszczędzał, bo wyda na
Normalnie.
Tak.
instalację prawie 7000 zł, ale już po 16 tysiącach mu się to zwróci.
Się zwróci.
Matko Boska.
Więc momentalnie,
No wiadomo, jak teraz nawet może będzie widać w kamerze, naszą stację Shell jest po 3,22, po 6
tam daleko, benzyna po 6 zł prawie.
6, no, tragedia.
zł prawie.
No to jest niesamowita sytuacja.
Więc on na tym zaoszczędzi mnóstwo kasy.
Mądry klient, piękny samochód, nasz wyjątkowy zespół.
Świeży. Tak to my.
Cudownie, po prostu lepiej nie trzeba.
Nie.
Drodzy Państwo, za chwileczkę pokażemy jeszcze, jak wygląda montaż, szybciutko pod maską i coś tam pokażemy.
Tylko przyjeżdżać i gazować. No dużo nie będzie widać, ale postaramy się coś pokazać. Tak.
Także żegnamy się na sekundkę i zaraz wracamy. Sebastian, lubisz zaczynać od tyłu, prawda?
Tak jest.
Czyli?
Wtedy szybciej robota idzie.
Dobrze.
Zbiornik mamy od spodu. Taki można powiedzieć schowany, tak? Zbiornik 76 litrów.
Ale wielki.
Także można powiedzieć, że spory. Można większy, znaczy większy, czyli niższy, tak? Wyższy można powiedzieć, ale będzie bardziej odstawał, ale to wtedy kiepsko wygląda.
A, rozumiem. Kiepsko wygląda i też nie ma potem problemu właśnie z przejściem na ten, na...
Kiepsko wygląda, kiepsko się prezentuje. Tak. Znaczy nie powinien mieć, tylko że on po prostu razi w oczy. O, tak bym powiedział, że bardziej razi w oczy.
Aha, znaczy tak jakoś coś dodatkowego, nie tego, nie najlepszego.
Tak, a zyskamy niewiele więcej litrów tak naprawdę.
To nie robimy. Dobra, przechodzimy, poczekaj linia.
Zlew pod klamką już otwieram.
Dobra. Obiecywaliśmy, że pokażemy piękny, nietuzinkowy kolor. On rzeczywiście jest fantastyczny.
Weźmiemy sobie rzeczy.
Tak.
Tutaj mamy zlew pełnometrażowy pod klamką.
O, ładnie się mieści. Super, ale super. Zamyka, nie trzeba nic dokręcać, prawda?
Tak jest.
Bardzo duża zaleta.
Najpierw leci i tankujemy. No, nie zgubimy przejściówki.
Mam nadzieję, że ci... A, nie zgubimy.
Najważniejsze.
Słuchaj, mam nadzieję, że ci będzie słychać, bo wiesz, będzie, bo wiatr jest dziś jakieś huragany.
Będzie. To zapraszam dalej. Przełącznik zrobiliśmy obok przełącznika do otwierania klapki, także można powiedzieć, że wygląda jak fabryczny.
Dobrze, przystosowałeś czarny, przystosowany, fabryczny, elegancki, prawie taki sam.
Jest czarny, przystosowany. Tak.
Si?
Cicala V.
Si kalafon, dobra.
Zapraszam pod maskę.
Gdzie?
Plug and drive do 8 cylindrów.
Mega, patrzcie się.
6950 zł. Jeśli chodzi też o koszt butli, znaczy zbiornika gazowego. Tutaj Wam tego nie powiemy, gdyż ceny się zmieniają, wiadomo, stal drożeje, niektóre zbiorniki nie są dostępne, także wszystko jakby musi być indywidualnie pod każdy dzień, bo to z tego, że ja załóżmy Państwu powiem teraz, że na przykład kosztuje 500 zł, a za miesiąc może kosztować 1000.
Matko Boska. Czasy komuny chyba.
Dlatego też odpowiadam większości naszych jakby widzów na pytanie, dlaczego nie mówimy ceny zbiorników, no bo po prostu one się różnią, tak?
Nie znamy, bo każdego dnia może być inna.
One się różnią, tak, do każdego dnia wiadomo, wszystko drożeje teraz, niestety.
I zależy od dystrybutora. Tak. Dobra, mój drogi.
To tak, Wiadomo, jak widzimy dwa filtry, na dole też mamy dwa reduktory, tylko że nie będzie ich niestety widać, bo one są tam bardzo, bardzo, bardzo głęboko.
Referuj. Tak? Chyba nie. Poczekaj, ja tu go nie widzę. Nie zobaczę tego, nie zobaczę nic.
Nie, nie zobaczymy nic. Nie ma szans.
Nawet jakbym się starała.
Są tak schowane, że nie ma szans.
Dobra.
Tak.
Schowałeś, dobra.
Wiadomo, filtry robimy tylko i wyłącznie na górze, żeby po prostu klient nie musiał czekać na podnośnik. Po prostu serwisant odkręca dwie śrubeczki.
Pykamy tu. Myśli. Myślimy w energy, tak?
Tak.
Myślimy w energy.
Ułatwiamy, tak, żeby praca serwisu też przebiegała szybciej, tak, żeby klient nie czekał godzinę na podnośnik, żeby mógł wjechać, tylko po prostu odbywa się to w maksymalnie 10-15 minut.
Żeby później dobrze szła płynnie. Mhm. Super. Dobra, i co tu już?
Wtryskiwacze pod obudową.
Pod tym. Zdejmujemy? Da się zdjąć, czy nie?
Da się zdjąć, pewnie, że.
No, no to wiesz. No to chodź, pokażmy już tak do końca.
Możemy. A czemu nie?
Wiesz, a czemu nie?
O! Wtryskiwacze żółte, jak wiadomo.
Żółte to najmocniejsze?
Tak, najmocniejsze z gamy BRC, także spokojnie powinny tutaj sprostać, znaczy powinny, na pewno sprostają, to nie ma takiej nawet opcji, żeby nie sprostały.
Dobra.
Na końcu jest łączenie, czyli tak zwana kompensacja, żeby po prostu od tyłu leci do góry i łączy się tutaj, tak.
Gdzie? A tam leci kompensacja. I tu jest tu.
I tu później lecą następne i łączą się do dwóch filterków.
Dobra. A, o, dobra, dobra, dobra.
Także wyrównanie ciśnienia jest, żeby po prostu nie było spadków gazu, tak żeby nam po prostu nie odpinało gazu podczas agresywniejszej jazdy.
No to super. Agresywniejszej? Czy...
Agresywniejszy.
Okej, dobra.
Agresywniejszy.
Czy jak agresywnie będziecie Państwo jeździli, to wszystko jest pięknie pospinane, gazu nie braknie.
Tak. Tak, można tak powiedzieć.
Również dlatego, że mamy reduktory z zapasem mocy, nie?
No jeden spokojnie 350 razy 2 to, no można powiedzieć, że ponad 600 spokojnie.
Dobra, tutaj ma 400, tak?
Powinno odrobić. Tak, niecałe 400.
To daje radę. Dobra, fantastycznie. I co?
Wszystko pochowane, komputer jest tutaj pod skrzyneczką, także też go nie zauważymy. Widać tylko i wyłącznie nasze tutaj zło.
Ja chyba widzę, troszeczkę.
No, jest tam, tam, tam. O, nawet widać, z tej strony będzie widać napis BRC.
Tam, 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 tam. O, że, dobra, a?
O, jest tam.
Jest, wcelowany. Dobra, udało się.
I tylko nasza kostka diagnostyczna do wpięcia się dla kolegów serwisantów.
Sebastian, dziękujemy za piękną podróż, za świetny montaż i zapraszamy wszystkich do Sebastiana w Warszawie.
My również do Energy Gaz Polska na Ostrobramskiej 38A w Warszawie. Tylko i wyłącznie.
Pa!
Do widzenia.
<laughs> Pa!